Samochód, taki maluszek, to było marzenie każdego jednego normalnego mężczyzny w tamtych czasach. To były lata osiemdziesiąte, bardzo trudne lata. Trabant to już był przeżytek, ale jak wyszły pierwsze maluchy, to było marzenie wszystkich młodych ludzi. No i mój mąż to marzenie musiał spełnić. A żeby go dostać, kupić takiego malucha, trzeba było mieć pieniądze. A że to były czasy, że na herbatę nie zawsze nas było stać, bo tak było. Czasami w domu herbaty nie było. Mąż pracował, ja pracowałam i nie stać nas było czasami na dobre jedzenie. Zaczął rozrysować, dostał takie zlecenie z cementowni, żeby robił jakieś projekty techniczne, na, normalnie na desce rysunkowej, bo on był technikiem, mechanikiem i bardzo ładnie mu to wyszło. Dostał już duże pieniądze za to, zarobił, Sosnowiec mu tam, bo to w Sosnowcu wszystko było zatwierdzone. Po malucha niestety towarzyszem za małym jesteś, nie dostaniesz, więksi towarzysze dostawali maluchy, przydziały. Żeby kupić malucha, trzeba było mieć pieniądze, a wtedy lisy były w cenie. Rude lisy, więc pojeździł na polowania, nastrzelał tych lisów. No, miał pieniądze, można było sprzedać lisy, miał, mógł mieć pieniądze, no ale trzeba było inaczej z dyrektorem pogadać. Był taki pan dyrektor, który lubił łapówki. Dostał osiem lisów. Żonę w lisy ubrał, a mój mąż jak nie miał samochodu, tak nie miał. <laughs> Zrozpaczony mój skochany strasznie był. No ale jakiś uczciwy, porządny człowiek, dyrektor Dżaman się znalazł i powiedział, że Gabryś musi mieć samochód ze względu na to, że jest uczciwym człowiekiem, dobrym fachowcem i koniec, nawet sekretarz nie ma prawa mu wyżej podskoczyć. To nie był talon. Ja nie wiem, jak to, to jakiś przydział z cementowni. Bo oni, cementownia, to był jeden z lepszych zakładów i ta cementownia dostawała ileś tam samochód w nagrodę dla najlepszych. Ale tak, mój mąż był najlepszy jako pracownik. Pisali oni w gazetach tych y, cementownianych, nagrody, odznaczenia dostawał. On tutaj odznaczeń tych z cementowni ma pełno jako fachowiec, bo to on był bardzo dociekliwy mąż taki. To, to był bardzo uczciwy człowiek. No i stąd ten dyrektor tak powiedział, co wy tutaj będziecie towarzysze obdzielać, mówi, nie wiadomo za co, Gabrysiowi się samochód należy. No i tyle, i stąd samochód, a od towarzyszy nie dostał samochodu. Towarzysze nie chcieli mu dać samochodu. <laughs> Dostał przydział, ja nic o tym nie wiedziałam, pojechał sobie do Zamościa i przyjechał z nowym samochodzikiem. Ja obraziłam się na niego, bo ja wcale nic nie wiedziałam o tym, że on o, tak się o samochód usilnie stara. No ale się przeprosiłam, jak trzeba było jechać z nim, no gdzież to nie pojechać z nim na, na wycieczkę. Pojechałam z nim na wycieczkę, cała rodzina, dwóch synów i my pojechaliśmy na pierwszą wycieczkę. Koło Stołpia na górze samochód się rozkraczył, ani w lewo, ani w prawo. Wyszła usterka, bo to był samochód z odrzutu. One były produkowane chyba do Włoch i te, które tam coś miały jakąś usterkę, to był odrzut i można było wtedy jakoś tam wskoczyć. No, żadnych telefonów, nie było żadnego kontaktu. To był akurat właśnie dzień pogrzebu kardynała Wyszyńskiego.
Żałoba ogarnęła kraj. W Warszawie przed Pałacem Arcybiskupim, gdzie wystawiono trumnę kardynała Stefana Wyszyńskiego, prymasa Polski, już od rana gromadzili się wierni. Chęć pożegnania niezwykłego człowieka, świadomość wielkiej straty.
Myśmy stali na tej górze, nie było nikogo, żeby nam pomógł, no ale jakiś poczciwina gdzieś jechał jakimś samochodzikiem i ściągnął drugiego, żeby nas ściągnąć stamtąd. Przyjechaliśmy, wprawdzie już było po pogrzebie, ale jakoś tam, jakoś żeśmy się znaleźli przy tym garażu.
No i okazało się właśnie, że ta usterka była niewielka, tylko trzeba było się, było się na tym znać. I okazało się, że do tego samochodu nie trzeba było Bóg wie jakich sprzętów, nie wiadomo czego, żeby go nawet w polu naprawić. Samochód ze śrubokrętem i do tej pory taki ten samochód jest. Dobrze tylko mieć trochę oleju w głowie i nie trzeba, nie trzeba całych podzespołów po pięć tysięcy wymieniać, żeby maluchem pojechać. Właśnie, a dlaczego tak, takim marzeniem był samochód? O, to było wielkie marzenie mieć własny samochód, bo nawet z Rejowca do Chełma czy do Krasnego Stawu to trzeba było albo piechotą iść, albo rowerem, albo liczyć na ten nieszczęśliwy P K S, do którego było miejsc siedzących było pięćdziesiąt, a z osób stało trzysta. Więc pan kierowca, jak mu się jakaś dziewczyna podobała albo ktoś znajomy, ty wejdziesz, ty wejdziesz, ty wejdziesz, a reszta hołoty do lasu. <laughs> Albo czekać na następny. A przez cały dzień to było cztery autobusy najwyżej, żeby można było się przemieścić z miejsca na miejsce. Żeby na Boże Narodzenie, żeby dostać, o, jeszcze wam powiem, ale to później powiem, żeby dostać kawałek jakiegoś świniaka, to trzeba było bardzo ostrożnie jechać między krzakami, lasami, żeby cię ZOMO nie złapało. Ale kiedyś taka historia, że mój mąż pojechał sobie, nie ma. Po choinki do tego się nie ma męża, a koło gmachu stali zomowcy. Więc ja sobie poszłam do tych zomowców, a już ciemno, policyjna godzina się zbliża, a my się sobie, a kurczę, nic mi nie zrobicie, idę ja do nich. Proszę ich, słuchajcie, mój mąż gdzieś pojechał po choinkę tutaj do tego, do Pobołowic. I nie ma go, co się stało? Wzięli jakiegoś łaza, wsadzili mi do tego łaza, jedziemy szukać męża. Patrzymy, a mój mąż taki między krzaczkami, tymi polnymi dróżkami, per, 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 jedzie z choinka, tylko podskakuje. Przyjechaliśmy szczęśliwie, jakoś nam nic nie zrobili. A, a w stanie wojennym pojechali na polowania tymi swoimi, bo było trzy maluchy w kole.
A ja poszłam sobie z dziećmi do kościoła i dowiaduję się, że ogłosili stan wojenny. No, a co to stan wojenny? Ja nawet nie wiedziałam, co to takiego jest. Męża nie ma, wróciłam z kościoła, jeszcze dobrze drzwi nie zamknęłam. Bum, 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 walą do drzwi. Ja się wystraszyłam, co się stało, otwieram drzwi, stoją, milicja stoi. No, proszę pani, po broń przyszliśmy. Czy jest mąż? Nie, nie ma męża. Gdzie jest mąż? Na polowaniu. Bo pojechali na polowanie. A oni już gdzieś po drodze chyba się dowiedzieli, że stoją Ruscy. Jak oni... Tak, nad sam Bug tam się przemieścili, wystawili sobie, popili sobie, bo to wtedy nikt nie pilnował, że ktoś za kierownicę po kieliszku siada. Popili sobie, z dubeltówkami się pokładli tam w tych tego i czekają na tych ruskich. Jak będą Ruscy szli, to oni będą do nich strzelać. <laughs> No ale to głupole, jakoś ich tam gdzieś ci, tam znajomy jakiś strażnik ten był i mówi, nie wygłupiajcie się, uciekajcie do domu szybko, bo tu się zaczyna niezła rozróba. Przyjechali, no ja nie, akurat przyszli milicjanci i broń oddać. Jak ja do nich skoczyłam, żeby mi zabierać strzelbę, mąż mówi, przestań mówić, ja z, od, zaniosę im tą broń, tylko sam muszę oczyścić, złożyć, zabezpieczyć, dopiero im zaniosę tą broń. I tak zrobił. Ale gdzie tam oni tam wrzucili tą broń razem jak, jak kawałki drewna, a później nie można było tego doczyścić, jak się odebrało. No i skończyła się jazda. Ale trzeba było ożenić syna, trzeba nam było robić wesele. Nie ma świni, nie ma nic, trzeba jechać samochodem maluchem, gdzieś na wieś jakąś świnię utłuc, żeby kiełbas narobić. Pojechali <clears throat> po te świnie. Jeden kolega pijany jak świnia w tym maluchu. No, świnia zaprowadził gospodarz, no to wybierajcie sobie tucznika. Świnia za nic nie chce wyleźć stamtąd, to już nie, nie do samochodu jest, ale to jest ciekawa opowiastka. A ten kolega mówi, czekaj, ona zaraz wyskoczy, ta, taki śmierdzący, taką jakąś gorzałą, bo to gdzieś jakieś świństwa się napił. Jak chuchnął tej świni do ryja, jak ta świnia poszła, to nie mogli <laughs> na podwórzu złapać. No ale jakoś ją dopadli, zamordowali, przywieźli na dachu. Nikt ich nie zatrzymał, bo tam było jakimś czymś przykryte, nikt ich nie zatrzymywał. Przywieźli i, i, no i było wesele. <laughs> No przydział tylko mieliśmy na alkohol, to była na kartki.
A jeszcze w międzyczasie w stanie wojennym, też wam powiem ciekawostkę, pojechaliśmy, chcieliśmy koniecznie zrobić sobie pielgrzymkę maluchami, cztery maluchy i jeden Mercedes, ale to nie nasz Mercedes był, tylko to był Mercedes faceta z Warszawy. On pracował w tym czwartym departamencie. Pułkownik, taki pan pułkownik. I dzięki niemu nie musieliśmy mieć przepustki. To był ateista, taki czerwony, jak, jak i w środku, i na zewnątrz. No ale że myśmy się chcieli wybrać tymi maluchami, więc on nam przewodził, pojechał z nami do tej Częstochowy. Myśmy jechali maluchami, a on tym swoim Mercedesem, żeby nas nie zatrzymywali. On był w mundurze, czapkę swoją tą pułkownikowską na szybie położył. No i przyjechaliśmy do Kielc, pojechaliśmy do Częstochowy, a on taki niedowiarek, co to czary, głupoty jakieś tam. Nie wiem, może ktoś z was jest wierzący czy niewierzący, w każdym bądź razie słuchajcie taką historię. My wchodzimy wszyscy tam do tej kaplicy, zaczyna się podniesienie, odsłonięcie tego obrazu, fanfary, wszystko. A to w stanie wojennym to jeszcze ta atmosfera taka okropnie podgrzana, bo to wiadomo jak to jest wtedy, jak ci coś nie można, to ja wam na złość zrobię. On stał to koło mojego męża i szwagra. Szwagier to też tak lekko był taki tego. No, pan pułkownik stoi sztywny, obraz się odsłania, jeden wielki jęk, wszyscy padają na twarz, na kolana, na twarz i zaczynają wszyscy płakać. A ja patrzę, a pan pułkownik ten sztywny zgiął się w pół, ukląkł na kolanach, czapką się przykrył, płakał, jak nie wiem co. A jeździliśmy na wycieczki, jeździliśmy na różne wycieczki, to przeważnie wybieraliśmy się tak na dwa, trzy samochody, bo to zawsze bezpiecznie było. Za granicę żeśmy się nie wypuszczali, bo gdzie na Ukrainę, ech, tam, tam, tam nie było po co jechać. Na Ukrainę to pojechaliśmy autoka- autokarem i zobaczyłam taką nędzę, że już mi się drugi raz nie chciało jechać. No ale to już jest inny temat. A tutaj jeździliśmy, zbieraliśmy się. Albo sami, jak chcieliśmy być tylko we dwoje, już dzieci poszły sobie, Na studia, już, już bez nich, to siadaliśmy i jechaliśmy. Jechaliśmy do Dorohuska, bo stąd było nam najlepiej. I wzdłuż jechaliśmy, wzdłuż Bugu jechaliśmy, za-, zaliczaliśmy ciekawe jakieś obiekty, gdzieś jakieś, o właśnie, o tak jak tutaj, jakieś muzea, coś ciekawego, gdzieś coś dowiedzieli i jechaliśmy. Albo chciało nam się jechać nad Białe, jechaliśmy nad Białe, ot tak na dziko gdzieś tam się koc rozścieliło i nam było bardzo dobrze, nawet w lesie, nawet trochę gałęzi nad głową, nam było cudownie. No mówię, to były takie romantyczne, piękne wycieczki i, i ciągle mi tego brak. Jak w lesie <clears throat> na grzyby, czwarta godzina rano, jedziemy na grzyby. Pojechaliśmy na grzyby do, te, w te włodawskie lasy, do Luty szczególnie. Nikogo nie ma, cichutko, Boże, tylko szum cudowny lasu tego się. Maluszkiem można było wjechać do środka lasu. A kiedyś nas okradli. Zabrali nam lampę, zabrali nam wycieraczki tego. Dobrze, że jeszcze szyb nam nie pozabierali. Ale o, wtedy to byliśmy wściekli obydwoje. To w lesie, w, no, w włodawskich lasach, tam w tym w Lutach nas tak tego się. No i to chyba ten tam z tej wioski małej, w tej, z tej Luty tam komuś się podobały te lampy. No ale mąż zawsze do wszystkiego zawsze miał zapas. Lampy miał zapasowe, wszystkie części. Jakby tak dobrze się postarał, to by chyba z tego wszystkiego drugiego malucha skleił. Ale tutaj na Brzuskiej, na tym, minął autobus, fajnie, już starszy był. No i nas, stanęliśmy przed autobusem, a ciężarowy jedzie od strony cementowni. Taki ogromny tir i już, już jeszcze jakby nie, chyba by nas przejechał. On chyba nas nie widział, ten kierowca, bo to małe, a my przed autobusem. I mąż się cofał do tyłu i romnął w autobus. I, i jest do tej pory znak tego, do tyłu. Jezu, jak on się przestraszył. A kierowca też jechać nie może, cały autobus ludzi, a tu jechać nie może. Wreszcie odjechaliśmy kawałek, ja mówię, Gabryś, to, to twoja wina. Nie zatrzymujmy ludzi, niech jadą, bo przecież po co, po, po co nam taki kłopot?
Nasza, ewidentnie nasza wina. No i podeszłam do kierowcy i mówię, że taka sytuacja, podziękował, mówię, ja wiem, ale różnie ludzie się reagują. I pojechała. Nic się wprawdzie nie stało, bo pojechaliśmy dalej, ale och, jak on, jak jemu było szkoda, jak on chodził koło tego samochodu, że on jest lekko jednak, tam trzeba było go podciągnąć, żeby on był. Pięknie, to fajne to było, mówię wam, nie ma takiego samochodu jak Maluch, bo dzisiejsze samochody, one wyglądają pięknie, one są bardzo drogie. Ale byle śrubka, to już jak jej nie dopasujesz, to musisz kupować cały podzespół i płacisz pięć tysięcy zamiast pięćdziesiąt złotych. On wszystko sam robił. On ten samochód, roz-, o, każdą jedną rzecz on sobie wyczyścił, wszystko je poskładał. Mówię, to jest samochód do zabawy. Wszystko, on mi tam po całych popołudniach, ja mu tylko kanapki nosiłam do garażu, kawę mu zaniosłam, bo jemu się nie chciało iść, on sobie tam dłubał, on go czyścił, on go pieścił, już później pod koniec to jak jeszcze chodził, to poszedł, postał, postał, popatrzył się i co to z tego będzie, co to z tego będzie, co to się... No niestety człowiek odchodzi i, i, i samochód się starzeje. No, ale do ostatniej chwili, jak on to wszystko tam, a, co on tam nie robił, jakie on części sprowadzał, wypisywał gdzieś tam, Bóg wie gdzie, różne rzeczy sprowadzał na ten. Wszystko tam mechanik, o, jeżeli coś, to już jeździł tam do tego, na szpitalną jeździł do tych znajomych ludzi i oni mu tam ustawiali elektry-, tą elektronikę, to, to, to z tego sam już robił, ale już nie chciał, bo to trzeba było wszystko na komputerze sprawdzić. Ale jak oddawał samochód, do, do jak coś usunąć, jakąś usterkę, to stał koło nich i, i nie spuszczał ich z oka. I co robi mi Wisiunia? No wiesz co, może byśmy pojechali pooglądać, coś popodglądać dziki albo, albo łosie, a mnie te łosie tak zawsze kręciły, zobaczyć, jak ten łoś wygląda. To w nocy pojechaliśmy na te łosie, zatrzymaliśmy się pod takimi orzechem tym, tym laskowym, taki gęsty ten orzech laskowy.
Tylko cicho, ale strzelba była naładowana cały czas, bo to bardzo niebezpieczne zwierzę. Podchodzi najpierw, idzie ogromny czołg, kurcza, maluch taki malutki, a ta cholera taka dwa razy taka jak tegoś. Podchodzi łoś. Dookoła, Jezu, ja struchlałam, zrobiłam się jeszcze mniejsza jak była. Ale mam się nie, ani nawet nie mrugnąć, broń ci Boże, się, tak miałam zakazane. Siedzę cichutko, a on obwąchał nas, obwąchał rogiem, pohuśtał nas, obszedł dalej, poszedł cichutko, nie mam łosia. Za chwi-, i, za chwilę idzie jego żona. No, też. Ale ta to przeszła, tak popatrzyła z jednej, z drugiej strony przeszła, poszła sobie. Albo dziki. No to co, idziemy gdzie? Na ambonę. W Husynnym ambonę Gabryś miał. Idziemy, siadamy sobie na tej ambonie, już się ciemno robi. No, zaczynają wyłazić. Najpierw idzie Odyniec, olbrzym. Podszedł pod tą naszą ambonę, tylko mówi, nie ruszaj się i chociaż nie drży, nie drzyj się, mówi, bo będzie, się, będzie huśtawka. Przyszedł skurczybyk, zaczął się czochrać o tą ambonę, a ambona tak chodzi. Jejku, no weź tu nie krzycz. Cicho się. Ale strzelba naładowana cały czas. Kule w pogotowiu. Odszedł tylko ten Odyniec, wyłazi locha i dwanaście malutkich warchlaczków. I za nim poszli sobie w las. O, fajnie. Fajnie było, na kaczki żeśmy jeździli też. Postawi samochód, postawił malucha, ja mam w maluchu, a on z, z Darkiem, z tym starszym, na łódkę. Kaczki lecą. A Darek nie lubił, chociaż on zawsze z bronią miał do czynienia, no bo to wojskowy, nie lubił strasznie, jak się do zwierzyny strzelało, do ptaków. No, mąż już wyszykował sobie w strzelbę, a Darek mach wiosłem, fik mu się w drugą stronę łódka. Gabryś bach w Panu Bogu w okno. <laughs> Nie ma kaczki. Od czwartej tak się szarpali we dwóch, od czwartej do szóstej rano wreszcie. Więcej Darek nie, nie jedzie ze mną na kaczki. Ani jedna kaczka nie padła. I wszystko dzięki temu maluszkowi. Dzięki temu. Nam wszystko, wszystko, ze wszystkim żeśmy się cieszyli. Wszystko nam podobało. Przecież stać nas było na to, żeby sobie kupić duży, porządny samochód.
Ile razy mówiłam, Gabryś, kupmy sobie drugi samochód, popatrz, dzieci duże. To pierwszy i ostatni samochód, więcej żadnego samochodu nie kupuję. A przecież mogliśmy sobie kupić i, i nie jeden telefon. Gdzie? Nie, ten jeden już. To była jego zabawka, bo on sobie to mógł porozkręcać, jak kiedyś poszłam, a on to porozkręcał wszystko na części pierwsze, pozdejmowane wszystko, poczyszczone, wy tego się. E, coż ty z tym zrobisz? To się złoży jak zegarek. <laughs>